Cześć, cześć, cześć! Witam się z Wami z mega mocno i długo, że tak powiem, <laughs> przedpremierową recenzją książki Obserwator pana Jarosława Szczyżkowskiego, gdyż książka dopiero będzie miała premierę prawie za 2 miesiące, czyli 28 sierpień 2024 od wydawnictwa Znak Literanova. Jak widzicie, mam tutaj egzemplarz jeszcze przed korektą, więc jest całkiem mięciutki i wygina się we wszystkie strony. Co sądzę o książce? Po prostu najlepiej będę z Wami szczera. To pierwsza pozycja w tym roku, która zmroziła mnie do szpiku kości. Wiecie, co strona, to zaczęłam wierzyć w to, że natura ma dla nas jeszcze wiele nieodkrytych zjawisk i najlepiej by było, gdyby w sumie za szybko nam ich nie pokazywały. Wiecie, to książka dla ludzi, którzy lubią czuć nieustanny dreszczyk na ciele, a także ciekawią ich zjawiska pogodowe. Wiecie, ja od zawsze fascynowałam się scenami paranormalnymi, a również ten schemat został tutaj poruszony, pokazany. Czytałam ją w takim skupieniu, jakby, <laughs> wiecie, no, od tego mogło zależeć moje życie, bo no, nigdy nie wiadomo, co się dzieje tam na górze. Mam tu dla Was cytat. Górski nie przeszedł więcej niż 20 metrów, gdyż tuż przed nim wyrosła gigantycznych rozmiarów ściana o stalowo-szarym kolorze. Przesuwała się bardzo powoli, niezależnie od prędkości wiatru, jakby była osobną strukturą, nie reagującą na warunki atmosferyczne panujące w górach. Rozciągała się od kotła pod Śnieżką i ginęła we mgle po czeskiej stronie Karkonoszy. Słuchajcie, historia przedstawia niepokojące zjawiska, bardzo niepokojące, które obserwują ludzie pracujący w obserwatorium. Wiecie, oni najpierw słyszą jakieś dźwięki, które dopiero później po przełożeniu je tak naprawdę w odpowiedni odczyt dają im mroczny komunikat, którego przez dłuższy czas historia nam nie zdradza. Następnie zauważają jakąś dziwną chmurę, która w całości pokrywa, no jak słyszeliście, jedną z gór. Co ciekawe, gdy jest się niedaleko jej, no oni czują ogromne przyciąganie, jakby jakieś szczęście kazało im tam wejść. Ale już takim szczęściem nie jest, kiedy tam już wejdą, bo tam wszystko znika, cały świat przestaje być widoczny, nawet odczuwanie własnego ciała. Jednak jeśli w porę się z tej chmury nie wyjdzie, nie powiem wam, co się dzieje. Powiem wam tylko tyle, że to było ogromnie niebezpieczne. Niczym syreni śpiew na morzu, podczas którego wszyscy wariują, zatracają zdolność logicznego myślenia. Wiecie, ta cała chmura kryła w sobie coś jeszcze, ale zbyt szybko autor nie poczęstuje nas tymi wiadomościami. Ale co chwila podsyca naszą ciekawość, dokładając coraz to bardziej mroczne sytuacje. Powrócimy też do notatek z przeszłości, gdzie opisane będą podobne zjawiska.
Więc, jeżeli macie ochotę poznać tę historię, poznać zaszyfrowaną wiadomość oraz dowiedzieć się, kto już dawno ją do nas wysyła, nie wysyłał, wciąż wysyła, to koniecznie musicie przeczytać tę książkę. Ja Wam powiem tylko tyle, że już tak dawno się tak nie bałam. Bo czytając tę historię, czasami słuchając dziennika, TikToka i tych wszystkich różnych, że tak powiem, YouTube'ów, to można bardzo dużo wywnioskować, że my tak naprawdę to wiemy 25% z tego, co się dzieje na świecie, bo wiemy tyle, ile powinniśmy wiedzieć. A to, czego nie wiemy, nie wszyscy nam zdradzają. A niektóre książki są po prostu mocno odważne, podkreślone to pod schemat jakiejś historii, fantastyki, żeby było, że to jest wymyślone. Ale czy to jest wymyślone? To zostawię już dla Was, żebyście sami osądzili, czy tak jest. Ja jedyne mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że wiem, że dużo mamy nie wiedzieć. A to, co każdy wie, trzyma dla siebie, bo wiecie, życie ważniejsze jest niż śmierć. Wspaniała książka, bardzo Wam polecam, przeczytajcie, po prostu mega, mega ciśnienie Wam podniesie. Kawa będzie niepotrzebna. Jest książka, jest zabawa i jest mrok. Cudowna. Żegnam się z Wami. Pa, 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 pa.